Teraz pytanie, czy będą jakieś korzystne zimowe zmiany w pogodzie? To jest trudne pytanie do Zuzy Wirtek-Lewandowskiej na początku tych ferii.
Dzień dobry.
Czy co tam widać w ogóle na, na horyzoncie? Czy to ocieplenie, z którym mamy do czynienia już od paru dni, będzie trwało dłużej? Czy coś tam się pojawia białego na horyzoncie?
Oj, troszkę nam potowarzyszy. Potowa- <laughs> Zima zdecydowanie w odwrocie. Mieliśmy i mamy jeszcze nadal oczywiście słoneczny, pogodny weekend w górach na południu. Tam słońca pod dostatkiem, ale też i temperatura dodatnia i to bardzo jak na styczeń, bo nawet dwucyfrowe wartości na Podhalu do dziesięciu stopni. Popruszyć śnieg może teraz o poranku na Opolszczyźnie, natomiast w drugiej części dnia nie zapowiada się, żeby gdziekolwiek padał śnieg bądź deszcz i w kolejnych dniach podobny typ pogody, to znaczy pięć, sześć, siedem stopni w ciągu dnia bez opadów. Opady deszczu mogą do nas przy-, zawitać od czwartku dopiero. Za moimi plecami Warszawa, mglista i te mgły o poranku w wielu miejscach teraz się utrzymują, ale już teraz sprawdzamy szczegóły prognozy pogody na mapach. W ciągu najbliższej doby Polska będzie pod wpływem układu wysokiego ciśnienia z nad Niziny Węgierskiej. I to on będzie poprawiać nam tą aurę w Polsce, ale nie tylko w Polsce, bo też w centralnej Europie. Pogodnie oraz słonecznie. Natomiast są miasta, gdzie dzisiaj będzie pochmurno i deszczowo, chociażby w Dublinie, w Lizbonie, w Helsinkach, w Rzymie. W Moskwie popruszy śnieg, tam też najchłodniej zero, zero także w Oslo, a najcieplejszą europejską stolicą będą Ateny z temperaturą czternastu stopni. Sprawdzamy, jaka w tym momencie jest pogoda. I cóż, dużo się dzieje, to znaczy przewaga chmur na niebie, momentami możemy liczyć na przejaśnienia. Wspomniane przeze mnie mgły i zamglenia w wielu miejscach o poranku występują. Teraz też pruszy śnieg w Opolu. Jeżeli chodzi o temperaturę, w wielu miejscach też spadła poniżej zera, najchłodniej w Kielcach minus pięć stopni, minus cztery w Krakowie oraz w Katowicach, dwa stopnie w Suwałkach, a trzy stopnie w Białymstoku. Wiatr słaby, a momentami nawet możliwa cisza. W drugiej części dnia zachmurzenie duże i całkowite, z przejaśnieniami, natomiast pogodna i słoneczna aura właśnie na Podhalu i tutaj do dziesięciu stopni. Będzie dzisiaj najcieplej. W innych miastach zobaczymy na termometrach cztery, pięć, sześć stopni, siedem stopni na krańcach zachodnich, a w okolicach Trójmiasta do ośmiu stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie tysiąc piętnaście hektopaskali. Warunki na drogach w całej Polsce w drugiej części dnia będą dobre. Warunki biometeo będą dzisiaj obojętnie wpływać na nasze samopoczucie. Temperatura odczuwalna będzie wahać się od dwóch do siedmiu stopni w rejonach Zatoki Gdańskiej. I jeszcze na koniec sprawdzamy raport smogowy. Tak stan jakości powietrza prezentuje się teraz. Nie najlepszy jest w Łodzi, w Kaliszu, w Częstochowie, w Kielcach, w Tarnowie, w Opolu oraz w Katowicach. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.